I no, zajęło mi to z dwie godziny, wiesz? <laughs>
Słuchaj, zrobimy taką akcję na Twitterze, kiedy mi się to nareszcie uda wysłać do sieci. W komentarzach prosimy o to, żeby ludzie wysłali TikToki, które mają szansę ciebie rozśmieszyć, okej?
Nie no, spoko, podejmę to wyzwanie. <laughs>
Na Twitterze ja cię oznaczę i będziemy weryfikować, co ludzie nam podrzucają.
Dobra, poczekam.
Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Olek, bardzo chciałbym użyć słów, które nie nadają się na antenę, na wizję. One by były do wypikania, bo, bo nie potrafię tego zrozumieć, co się wydarzyło przez ostatnie półtora tygodnia w twoim przypadku.
<laughs> To zrozum.
To zrozum, jak powiedział Maciek Maciusiak.
Tak. E... No ja też, no. Dobra. I wyjeżdżamy stąd, wracam do domu. E, muszę no, przemyśleć e, parę rzeczy, podzwonić, e, e, przegadać. No ale byłem co? siedem razy w top dziesięć, dwa razy w top trzy, nieźle. <laughs>
<laughs> Nie jest źle, tylko to, tylko to wszystko w momentach, które, tak jak sobie trochę żartowaliśmy, jak ten mały Bobas i nie ma mocnych, że są te supermoce, ale one gdzieś na boki uciekają. To nie jest kierowane tam, gdzie powinno. Jak, jaki masz plan teraz? O, to jest moje pytanie. Czy to jest o mental tutaj chodzi, czy jak ty to czujesz na tę na tę chwilę?
Czeka mnie ważne zadanie. Muszę wrócić w stanie jak w zeszłym roku. I no tak, taki stan przypomina mi teraz Paweł, e, takiego mnie z zeszłego roku. Mm, Więc e, muszę przepracować ten, ten tydzień, e, ten czas w domu, żeby wrócić właśnie w takim stanie.
W takim stanie gościa, który, który czym się charakteryzuje?
No, musiałbyś to wypikać.
Spróbujemy.
Nie, no nie będę tutaj się rozwijał. Myślę, że każdy, każdy się domyśli, o jaki stan chodzi i um, myślę, że, że, że w następnych konkursach już będzie dobrze.
Luz? O to chodzi?
No, nie do końca.
Że trzeba mieć trochę dystansu do tego?
Tak. I coś jeszcze.
Olek, powiedz mi, jaki jest główny wniosek, który zabierasz do domu stąd? No bo sportowo masz to w sobie. Przecież no pokazałeś, więc to nie jest tak, że to był kijowy turniej do śmietnika i do zapomnienia wszystko, co tu się wydarzyło.
Nie wiem. Jeszcze się muszę nad tym zastanowić, bo muszę wyciągnąć wniosek i iść dalej. Tyle.
Skoki cię denerwują? Dzisiaj? Teraz? Konkretnie? Czy dalej je kochasz?
Nie, dalej je kocham. Nie, nie denerwują mnie. No to ym, ym, nie denerwuję się na nie. Jestem może sfrustrowany, ale tego nie zmienię teraz, więc muszę się to zaakceptować i e, zrobić krok do przodu.
Jak się... Bo często mówicie, trzeba to uciąć, trzeba zapomnieć. Wsiadasz do busa i co? Śpisz, jesteś wściekły, piszesz do kogoś, oglądasz coś. Co się robi w takiej chwili?
Nie, jak jechałem tutaj po Innsbrucku, to szukałem na siłę coś, co, znaczy na TikToku coś, co mnie rozśmieszyło. I no zajęło mi to z dwie godziny, wiesz? <laughs>
Słuchaj, zrobimy taką akcję na Twitterze, kiedy mi się to nareszcie uda wysłać do sieci. W komentarzach prosimy o to, żeby ludzie wysłali TikToki, które mają szansę ciebie rozśmieszyć, okej?
Nie no, spoko, podejmę to wyzwanie. <laughs>
Na Twitterze ja cię oznaczę i będziemy weryfikować, co ludzie nam podrzucają.
Dobrze, poczekam. E, ale nie, teraz nie mówię, że, że jestem jakiś smutny, bo e, pewna część się skończyła. Tak, skończyło się, skończył się turniej i teraz zacznie się nowe.
Olek, ee, kiedy czekaliście na Pawła, fajny obrazek swoją drogą, bardzo pokazujący, że, że, że nie jest wam obojętne to, co ten facet osiągnął, ale potem Austriacy, no to przejdzie do historii. Kiedyś było Ahonen czy Janda, Janda czy Ahonen, we dwóch wygrali, ale dzisiejsza historia nie jest gorsza.
No dzisiejsza historia nie jest gorsza i myślę, że nie chciałbym być w skórze Krafta, bo e, zrobił mu krzywdę.
Tak to odbierasz właśnie, bo, bo tych, wiesz, teorii, scenariuszy o tym, co się wydarzyło, czemu będzie, będzie milion, jaka jest twoja na to wszystko.
Belka w dół, jedziemy dalej. Bo okej, sport sportem też trafił na, no super, no oczywiście skocz, mógłby skoczyć z tej belki bardzo daleko, nie? Mm, okej, sytuacja ma dobrze, obniżamy belkę. Mm, myślę, trener nie chciał tego robić, bo, bo to są jego zawodnicy i jeden z drugim walczyli. Postawił na to, myślę, że, że powalczy, że, że jury zdecyduje. No jury zdecydowało, że tak, żeby czekał. No i czekał, i czekał. Nie wyobrażam, co wtedy, nie wyobrażam sobie, co wtedy musiał czuć.
Mm, ale mm, no, moim zdaniem to zrobili mu krzywdę. No.
Ty na pewno wiesz, co czuje skoczek, kiedy jest gotowy do skoku, już za chwilę, bo wy to macie na milimetry pościskane, te wkładki, te buty, to nie jest praktyczny sprzęt, żeby sobie posiedzieć na mrozie bez żadnej kurtki, bez wszystkiego. No traci się performance pewnie wtedy.
Tak, pomijając to, myśląc o tym, jak tam, a pomijając to, a pomyśl sobie, co on miał w głowie. Jak tam jest, dlaczego nie jedziemy, dlaczego ta pauza, zdenerwowanie, okej, był przygotowany do skoku w stu procentach, a tu jednak przerwa i no ciężkie miał wyzwanie.
Nie, powiem ci, ja się stresowałem, kiedy patrzyłem na niego, kiedy tak sobie usiadł z boku belki startowej, był taki moment. Nie na samej belce, tylko na samym końcu, czekając na to, co się wydarzy. Miliard myśli chyba. A co myśli Tschofenig w tej sytuacji? Bo nie możemy odebrać mu tego, że punktowo był najlepszy.
Tak, no skoczył bardzo fajnie, no ale jeżeli Krafta wypuści od razu w tych warunkach, to pozamiatane.
Team Kraft tutaj widzę.
No nie, e, należało się mu.
Wielu z nas ma chyba takie, takie odczucia, ale ja tu wrzucę jeszcze pięćdziesiąt groszy, a Herlowi się nie należało, w sumie skakał najdalej.
Tak, ale źle wylądował i to e, no jakby tak pół punkta więcej zdobył, no to, to byłaby inna sytuacja, ale no supermetry, e, tylko no, w, e, w Innsbrucku lądował na dwudziestki i te skoki były na, na dwudziestki naprawdę. E, Krafta zresztą też. E, Tutaj jednak ten telemark zawiódł niestety.
Co za miszmasz, co za cyrk to wszystko. Chyba, chyba od tego uzależnieni właśnie jesteśmy, od takich historii.
No dokładnie. Adrenalina i historie nie do po... No właśnie.
Otóż to, Olo, szczęśliwej drogi do domu, czasu z bliskimi, bo pewnie też tego, tego brakuje po tym okresie świąteczno-noworocznym.
Dokładnie, nie mogę się doczekać, jak przytulę żonę i zobaczę moje dzieci, jak się zmieniły.
Dziękuję za walkę.